Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Wilka Piłka. Ja nazywam się Cezary Wilk. Za nami wielki mecz pod względem emocjonalnym reprezentacji Polski, która pokonuje Szwedów 2-0, co daje nam awans na Mistrzostwa Świata. O tym dzisiaj zapraszam serdecznie. Stało się tak, jak wszyscy doskonale chcieliśmy, jak marzyliśmy, czego oczekiwaliśmy. 2-0 zwycięstwo reprezentacji Polski. Ktoś by powiedział spokojne, ktoś by powiedział pod kontrolą. No nie, to nie był mecz z cyklu tych takich spokojnych, bez historii. Tutaj działo się wiele, może nie stricte takich pięknych akcji, które były od początku kreowane, miały swoich bohaterów, miały swoje rozwinięcie, ładne strzały, ładne parady bramkarskie, chociaż akurat parad bramkarskich było sporo. Natomiast było dużo walki, dużo przesuwania taktycznego, dużo zaangażowania, też trudno się dziwić, stawka tego spotkania była naprawdę wielka. To, co cieszy, to przede wszystkim mnie osobiście, że polska reprezentacja zagrała, ciężko mówić, swój futbol, ale taki futbol, z którym mnie osobiście się najbardziej kojarzy, czyli bramkarz był tam, gdzie być powinien i bronił sytuacje, które powinien bronić, a nawet jeszcze więcej. Obrońcy grali w defensywie tak, jak powinni grać, czyli skutecznie, agresywnie, bez wydziwiania, bez chęci rozgrywania piłki za wszelką cenę. Jeśli trzeba było zagrać dłuższą piłkę, to ta piłka była zagrywana dłuższa. Jeżeli trzeba było sfaulować, to taki faul był. Jeżeli trzeba było zagrać wślizgiem, to ten wślizg był. Jeżeli trzeba było zagrać z urwaną nogą, tak jak Kamil Glik, to grał z urwaną nogą. Pomocnicy biegali, przeszkadzali, byli aktywni, również nie bali się prostych rozwiązań. I to ktoś może zarzucić naszej drużynie, że to nie jest futbol dzisiejszych czasów, że tego się nie ogląda z przyjemnością. Natomiast cel uświęca środki. Absolutnie. W tym spotkaniu najważniejsze było zwyciężyć, przejść, a właściwie awansować do Mistrzostw Świata i ten cel został zrealizowany. Z przodu mieliśmy oczywiście człowieka, który zmienia obraz trochę naszej reprezentacji. Mając takiego napastnika, takiego piłkarza, no to dużo łatwiej się gra. Też obrońcy rywali, co jest oczywiste, muszą na niego zwracać specjalną uwagę. Także to wszystko powoduje, że później tego miejsca dla partnerów tworzy się trochę więcej. Natomiast myślę, że daleki bym był od tego, aby tutaj konkretnie wyróżniać jedną z osób. To było zwycięstwo drużyny. Drużyny mam tu na myśli całej, tej 25 czy 30, ilu tam zostało powołanych piłkarzy, łącznie z całym sztabem szkoleniowym. Widać było, że to spotkanie było przygotowane od A do Z. Każdy wariant, każda zmiana miała swój pomysł, była w odpowiednim czasie. Wszystko, wszystko po prostu tam zagrało.
Natomiast jeśli ktoś by mnie się spytał, czy to był bardzo dobry mecz reprezentacji Polski i gdybym miał odciąć od tego emocje, bo jeżeli zaangażujemy się w to emocjonalnie, to ten mecz był 10 na 10 dla wszystkich kibiców reprezentacji Polski, bo awansowaliśmy, bo były gole, bo była dramaturgia, bo była walka, bo było zaangażowanie, więc tu nie ma dyskusji. Natomiast jeżeli byśmy sobie tak oceniali po prostu samo spotkanie piłkarskie i pewnie sami piłkarze też by się zgodzili, że tej takiej gry konstruktywnej było mało, bo reprezentacja Polski przede wszystkim skoncentrowała się na tym, aby zabezpieczyć tyły i grać z kontry, czyli dokładnie to, z czego słynie nasza kadra od lat. I przychodzą różni trenerzy, starają się to zmieniać z lepszym bądź gorszym skutkiem, ale koniec końców i tak najlepiej czujemy się w kontrataku, co pokazali nasi piłkarze właśnie w tym spotkaniu. Po raz kolejny zwycięzcą również okazał się trener Czesław Michniewicz, na którego spadło sporo krytyki po tym spotkaniu ze Szkocją. Ale nawet tutaj sobie mówiliśmy, że była to w pewnym rodzaju zasłona dymna, że Czesław Michniewicz jest niesamowitym strategiem, że to nie jest trener, który obejmie naszą reprezentację i zmieni nasz styl gry, postrzeganie naszej reprezentacji. Nie, natomiast to, czego możemy być pewni, że wyciśnie z naszej kadry, jeśli chodzi o wynik, maksimum. I to pokazał. Wychodzi konkretne spotkanie, trzeba je wygrać, nieważne jak, ważne, żeby po prostu zdobyć 3 punkty i to też robi w spotkaniu ze Szwecją. Za to oczywiście wielkie brawa i wielkie gratulacje dla polskiej drużyny, bo zagrała tak, jak trzeba było zagrać w tym meczu. Już nikt nie będzie pamiętał za miesiąc, dwa, jak to spotkanie wyglądało, jaki miało przebieg, ile było płynnych akcji, ile tak naprawdę z takich fajnych akcji piłkarskich udało nam się stworzyć zagrożenia, bo to zagrożenie, które było stwarzane, to gdzieś tam po odbiorach czy stałym fragmencie gry, jak był taki moment, że mieliśmy tam 2 czy 3 rzuty rożne z rzędu. Natomiast za co niezmiernie trzeba pochwalić reprezentację Polski i co myślę też nie jestem przekonany, natomiast wydaje mi się, że tu można też zauważyć rękę Czesława Michniewicza, mianowicie reakcja drużyny po strzeleniu drugiej bramki. O ile po pierwszej bramce trochę się cofnęliśmy, co jest absolutnie, absolutnie naturalne, bardzo często i też dziwi mnie, jak często komentatorzy, czy też nawet osoby, które jeszcze niedawno grały w piłkę, byli piłkarze, mówią, że nie, po strzeleniu bramki trzeba zaatakować, trzeba pójść do przodu. Oczywiście, że trzeba, natomiast 99% drużyn piłkarzy robi to samo. Automatycznie po strzeleniu gola się cofa, chyba że jesteście Barceloną. Natomiast cała reszta cofa się podświadomie. Strzeliłeś bramkę, chcesz bronić, masz dobry wynik, idziesz do tyłu, mimo iż w głowie czy trener cały czas ci powtarza idź do przodu, idź do przodu. Tak też było po pierwszej strzelonej bramce dla reprezentacji i to był chyba najtrudniejszy moment, kiedy Szwedzi doszli do głosu, złapali rytm i kilka groźnych sytuacji stworzyli, bo to jest dobry zespół. Tu nie ma też co ukrywać, że to jest jakiś słabszy zespół i też ten wynik nie do końca świadczy o wielkości naszej drużyny, o wielkości może Może stricte nie, bo do wielkości to pewnie nam jeszcze daleko. Natomiast absolutnie trzeba docenić zwycięstwo nad tak dobrym, dobrze poukładanym rywalem, mający też naprawdę dobrych piłkarzy, bo Forsberg czy Isak, Aleksander Isak, którego doskonale pewnie większość z Was zna z Ligi Hiszpańskiej, też zagrał fajny mecz, też miał naprawdę kilka ciekawych rozwiązań. Augustinsson na lewej obronie, który często występuje w Sewilli, no to też nie jest piłkarz przypadkowy i tak można by wymieniać, chociaż Karlström z Ligi Polskiej, z Lecha Poznań i też bił się z naszymi środkowymi pomocnikami. Natomiast co do takich indywidualnych spraw, no o Kamilu Gliku już mówiłem, przyznam wam się szczerze, że jak widziałem go w pierwszej połowie, nie wierzyłem, że w taki sposób można dokończyć mecz. Nie wyobrażałem sobie tego, że nie dość, że dokończy pierwszą połowę, bo w to nie wierzyłem, to że wyjdzie na drugą połowę, to absolutnie już jak gdyby przechodziło moje wszelkie wyobrażenia. Natomiast no, po raz kolejny pokazał, że jak gdyby dla niego żadne bariery związane z bólem nie istnieją. Męczył się straszliwie. Było to widać, że każde podanie, każdy sprint był kończony z grymasem na twarzy, że biegnąc po prostu utykał. No ale na takim szczeblu potrafił dokończyć ten mecz. Nie popełnił chyba ani jednego błędu, poza takim chyba jednym podaniem, ale to właśnie ze względu na tą nogę. Także absolutne brawa, chociaż przyznaję się osobiście, że już w pierwszej połowie wielokrotnie mówiłem sam do siebie oczywiście, że jednak chyba tu trzeba poszukać zmiany. No nie można aż tak daleko iść w wyciskaniu tych zawodników po prostu jak cytryna. Natomiast no też doskonale chyba wszyscy zdajecie sobie sprawę, jakim charakterem dysponuje Kamil Glik i też na pewno ciężko mu było samemu podjąć taką decyzję, że trenerze, ja już nie daję rady, poproszę o zmianę, a i trener też się pewnie ciężko mu było się odważyć na zdjęcie Kamila Glika, bo to też by był taki sygnał dla drużyny. To też wydaje się, że to jest tylko jeden zawodnik, ale jeżeli to jest ten zawodnik, który pobudza, który powoduje, że drużyna idzie za ciosem, że jest skonsolidowana, no to rzeczywiście wtedy może się coś tam popsuć. Kamil Glik został, dograł do końca, wielkie brawa, czapki z głów, świetny mecz, bo obrona zagrała naprawdę rewelacyjnie. Rewelacyjnie. Jeśli chodzi o zadania defensywne, to zagrała to, co obrona powinna grać. W końcu czterech obrońców, to, co mnie się osobiście najbardziej podoba, nie mogę się przekonać do tej trójki, przynajmniej w wykonaniu reprezentacji Polski. Czterech obrońców to jest czterech obrońców. Bednarek z Glikiem doskonale w środku się asekurują, wiedzą na co stać którego, do tego dwóch bocznych obrońców. Matty Cash absolutnie zawodnik no, wybijający się, jeśli chodzi o przygotowanie fizyczne, motoryczne, też te jego dogrania, dośrodkowania, one nie są częste, ale jeżeli one już się pojawiają, to nie są takie do dośrodkowania, żeby one były. One zazwyczaj dochodzą do napastnika, są z dobrą rotacją, na dobrej wysokości, także widać, no, że jest to zawodnik klasowy. Bartosz Bereszyński, taki zadaniowiec. Dostał polecenie zagrania na lewej obronie, wyłączenia prawej strony Szwedów i robił co mógł. Oczywiście to nie jest piłkarz, od którego będziemy oczekiwać ataków lewą stroną i dośrodkowań, tym bardziej właśnie gdy gra na lewej stronie. Natomiast absolutnie jeśli chodzi o defensywę, zrobił to, co do niego należało, także również wielkie brawa, bo to nie jest takie proste. Z prawej przenieść się na lewą i grać tam, jak, że tak powiem, w swoim środowisku naturalnym. Także cała linia obrony absolutnie wielkie brawa. Oczywiście do tego Szczęsny, pewny punkt zespołu, był absolutnie tam, gdzie być powinien. Nie miał ani chwili zawahania, wyciągał wszystko, co było do wyciągnięcia. Spokój, taka rutyna w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Absolutnie również wielkie brawa. Do tego środek pola, który zaczął w składzie Bielik, Moder, Góralski, czyli można powiedzieć stricte defensywny. Najwięcej takich pomysłów gry do przodu ma Moder, natomiast no, też był ograniczony tymi zadaniami defensywnymi i w pierwszej połowie, bo w drugiej, jak doskonale wiecie, pojawił się Krychowiak, który wniósł dużo doświadczenia, przede wszystkim karny, później kilka takich fauli bardzo ważnych, kiedy już prowadziliśmy 1-0, kiedy tę piłkę trzeba było utrzymać, on potrafił wykorzystać to swoje doświadczenie, wymusić, w cudzysłowie, wymusić rzut wolny i to dawało takiego oddechu dla naszej drużyny. Także również wielkie brawa dla niego za tą zmianę. I tu po raz kolejny potwierdza się fakt, że jednak doświadczenie, że jednak piłkarze, którzy grają na wysokim poziomie, którzy w tej kadrze zagrali wiele meczów i jednak trzeba mieć zawsze duży dystans do ich krytyki. Nawet jak zagrają jeden, drugi, trzeci, czwarty mecz słabszy, to często powstrzymajmy się z tymi takimi ostrymi słowami, bo jak przychodzi co do czego, to możemy liczyć na tych naszych najlepszych zawodników. Jest Glik, jest Szczęsny, jest Krychowiak, jest Lewandowski. To są piłkarze, którzy jeszcze przez jakiś czas z pewnością będą nadawali ton grze naszej reprezentacji. Także wielka prośba, żebyśmy <laughs> mieli często duży dystans, jak mimo wszystko coś im nie wyjdzie, gdzieś nie nadążą, gdzieś coś się nie uda, ale pamiętajmy, że w tych meczach najważniejszych oni zawsze są tam, gdzie być powinni. Bielik bardzo fajny mecz, bardzo mi się podobał. Oczywiście powiecie, mało go było widać z przodu, nie takie miał absolutnie zadania, ale tą taką strefę przed stoperami bardzo fajnie zabezpieczał. W pierwszej połowie miał jeszcze kilka fajnych zejść między dwóch stoperów i stamtąd próbował rozdzielać piłki. Naprawdę bardzo fajny mecz. Do tego Góralski, który gra z sercem na dłoni, idzie do każdej piłki. Wydaje mi się, że mogła się tam pojawić czerwona kartka dla niego jeszcze w pierwszej połowie za ten ostry atak. Czesław Michniewicz po raz kolejny pokazuje, że żyje na ławce, wie co się dzieje. W drugiej połowie wchodzi Krychowiak i również daje, tak jak mówiłem, dużo swobody, dużo jakości, dużo doświadczenia naszej drużyny. Także ten środek pola, absolutnie te zadania, które zostały mu powierzane, Super. To nie jest środek pola, który zapewni płynną grę, który na przykład pojawi się w sytuacji, kiedy to my będziemy musieli nadawać ton grze, kiedy będziemy grali z dużo słabszym teoretycznie rywalem. Także takiego środka pola wtedy nie zobaczymy. Ale w takim meczu, kiedy trzeba było przede wszystkim zabezpieczyć naszą bramkę, spełnili swoje zadanie w 100%. I później w ofensywie mieliśmy Zieliński, Szymański, można by powiedzieć na skrzydłach, ale oni się wiele rotowali, wiele szukali swoich pozycji. Zresztą bardzo fajni dwaj piłkarze. Co do Zielińskiego, mimo że strzelił bramkę, wykorzystał błąd Danielsona, no to też pewnie się zgodzicie, że nie był to taki piłkarz, cały czas nie jest to taki piłkarz, jakiego byśmy chcieli widzieć w reprezentacji, jaki gra na co dzień w Serie A. Coś tam pewnie musi się zmienić, żeby rzeczywiście tych kilka meczów z rzędu Piotr Zieliński zagrał na takim poziomie, do jakiego nas przyzwyczaił w swoim klubie. Natomiast strzelona bramka, dużo pracy w defensywie i zgoła odmienna, że tak powiem, ocena, jeśli można tak mówić, tutaj w moim wykonaniu oczywiście, Szymańskiego, który naprawdę bardzo, bardzo mi się podobał. Bardzo fajne przyjęcia piłki, zwracam zawsze na to uwagę, ale to jest naprawdę decydująca sprawa. Przyjęcie nie w miejscu, ale od razu ze zmianą kierunku biegu. To absolutnie utrudnia odbiór piłki rywalom, albo go od razu faulują, albo po prostu nie są w stanie go zatrzymać. Takich zagrań miał sporo, do tego nie bał się, był dynamiczny, był agresywny, przede wszystkim chciał uczestniczyć w grze. Naprawdę bardzo, bardzo fajny występ. No i Robert Lewandowski, myślę, że tutaj nie wymaga zbyt wielu słów. Po prostu kapitan w odpowiednim momencie wziął piłkę pod pachę, ustawił na 11 metrze, wziął rozbieg, spojrzał jeszcze w ostatniej chwili na bramkarza i umieścił piłkę spokojnie w drugim rogu bramki. Także wielka sprawa. Dużo brał gry na siebie, dużo odpowiedzialności, dużo przetrzymywał, dużo chciał też pomagać rywalom w kreowaniu gry, dużo walki z silnymi obrońcami szwedzkimi, także na pewno umęczył się w tym spotkaniu niemiłosiernie, ale zwycięstwo, myślę, wszystko mu wynagrodziło. Także wielkie, wielkie, wielkie brawa za awans, bo każdy awans na taką imprezę to jest wielka sprawa i to trzeba fetować, tym się trzeba cieszyć, to trzeba świętować. Natomiast też jak gdyby w tych wszystkich emocjach jest oczywiście teraz hura optymizm, ale też nie możemy iść w kierunku fantastycznego spotkania, niesamowitej gry i nowej fali polskiego futbolu. Był to pokaz piłki nożnej reprezentacji Polski, taki w wykonaniu w 100% właśnie takiej starej polskiej, o ile można o czymś takim mówić, polskiej myśli właśnie futbolu, czyli bardzo dobra obrona, defensywa, agresywnie, skoncentrowani, przede wszystkim drużyna jako monolit, jedność, dobre kontry i wspaniała publiczność. I to jest, myślę, przepis na sukces dla naszej reprezentacji. Także cieszcie się tym, bo Takie chwile naprawdę trzeba celebrować w futbolu. Dzięki Wam za dzisiaj, trzymajcie się ciepło, miłego tygodnia. Ciao!